W gminie Nakło nad Notecią sport i kultura tworzą dynamiczną synergię, oferując mieszkańcom szeroki wachlarz możliwości. Skatepark, basen, nowoczesny stadion piłkarsko-lekkoatletyczny, sala kinowa i wiele innych atrakcji sprawiają, że nuda nie ma tu wstępu. Aby mieszkańcy mogli cieszyć się jeszcze większą ilością wolnego czasu na korzystanie z tych udogodnień, samorząd wprowadził innowacyjną platformę Przyjazne Deklaracje, nowoczesne narzędzie do szybkiego i łatwego rozliczania podatków i opłat lokalnych. Zrobisz to w trzech prostych krokach. Wypełnij deklarację, podpisz profilem zaufanym, wyślij deklarację przez ePUAP. Mieszkańcy gminy Nakło nad Notecią, oszczędzajcie czas dzięki technologicznym możliwościom platformy Przyjazne Deklaracje. Więcej na stronie www.przyjazne-deklaracje.pl/nakło. Przekonaj się, jakie to proste.